Samoocena i poczucie wartości jest zamiennie używane, natomiast to nie jest to samo. Poczucie wartości jest niezależnie od tego, co umiesz, kim jesteś, jakie masz zasoby, jakie masz słabsze strony. Stanowisz wartość dla świata, dlatego że żyjesz, niezależna od czynników zewnętrznych. Natomiast samoocena kształtuje się na podstawie tego, jakie masz zasoby, jakie masz doświadczenia, jakie masz wykształcenie, jakie masz sukcesy. I wraz ze Twoim rozwojem, zdobywaniem wiedzy, doświadczeń, masz wyższą samoocenę. Poczucie wartości jest bardzo często zaniżone z powodu naszych doświadczeń z dzieciństwa i bagażu, jaki mamy za sobą. Czy byliśmy wspierani, czy byliśmy krytykowani, czy byliśmy oceniani, czy byliśmy wysłuchani, czy mieliśmy odpowiednią ilość miłości, jak traktowano nas w szkole, jak środowisko nas traktowało. I takie mamy poczucie wartości, bardzo często zależne od tego, natomiast nie powinno być zależne od tego, ponieważ stanowimy wartość dla świata. W szczególności kiedy tą wartość widzimy w sobie i potrafimy się tą wartością dzielić z innymi. Wtedy pojawia się misja, sens życia i życie staje się takie bardziej jakościowe i pełne, bo nie dość, że robimy coś, co jest spójne z nami, zgodne z naszą z autentycznością, co nas niesie, pcha do przodu, to jeszcze możemy się podzielić z tym światem. Natomiast jeżeli chodzi o samoocenę, to jest właśnie to, jak się czujemy z naszym zewnętrznym doświadczeniem, wiedzą, zasobami, umiejętnościami, talentami i to wpływa na naszą samoocenę.